GOFER to jest Goleniowski Festiwal Radości. Jest to impreza organizowana już trzeci raz dla goleniowskich dzieci, dla goleniowskich dorosłych z okazji Dnia Dziecka i nie tylko. Spotykamy się w parku, animacje, występy, dmuchańce, warsztaty. Jest to impreza skierowana dla wszystkich.
Pierwszy raz jechałaś, nie?
Tak.
A ty lubisz konie?
Mhm.
I co, nie bałaś się?
Nie.
No widzisz, super było, co? Grzeczny konik, nie? Ładnie jechał, powoli.
Ale takie, co szybko jeżdżą, to nie dla mnie.
Na pewno wymaga to skupienia i uwagi, ale jest to mnóstwo frajdy i radości, więc trudność tu chyba nie ma znaczenia. Wystarczy przyjść i się pobawić.
Kładę ten talerz na kijku. No i gotowe.
Na razie tutaj w tym miejscu akurat fajnie, dużo dzieci dla zabawy.
Tu się odbywają rodzinne spotkania przy festynie GOFER. Dzieci, tata, mama grają sobie w szachy, warcaby, można sobie pograć. Bardzo miło spędzić sobie czas.
Ja znam tylko ruchy. Nie potrafię grać w szachy, znam zasady.
No dobra,
I na tym moja umiejętność się kończy.
W skrócie mówiąc, gra polega na tym, żeby swoje metalowe kule postawić jak najbliżej małej drewnianej kuleczki zwanej świnką. I tak naprawdę wszystko. I dopiero tu się zaczyna zabawa, bo jest mnóstwo wariacji na temat.
Nadają się do ponownego użytku w postaci lampek na biurko, na komodę.